Siemano, z tej strony Noliv, jako że y, rejestrujecie się na stronie questlog kropka net, którą macie w opisie. Y, dostałem klucze i skrzynki, za co serdecznie dziękuję stronie. Jeżeli będziecie y, tam się więcej rejestrować, będziecie uczestniczyć aktywnie w życiu strony, oczywiście będę dostawał więcej tych itemów i będę je rozdawał na różnych giveawayach y, na stronie i takich y, podobnych rzeczach, więc y, link macie w opisie, rejestrujcie się i wykonywajcie, wykon-, wykonywujcie zadania y, z misji, a my tymczasem y, zaczynamy. Pierwsza skrzynka, y, mam nadzieję, że jakaś kosa przynajmniej będzie, żeby, żeby coś, żeby coś zarobić, ale zaczynamy bardzo, bardzo prawilnie wręcz chciałbym powiedzieć, czyli y, burza piasko-, piaskowa, oczywiście skin y, jak najbardziej y, fajny, odłożę słuchawki, żeby nie było przegłosu, y, ale i tak chyba będzie. Zobaczmy, co tutaj nam wydrobi. Może tak jakoś ustaje ten mikro, może mi nie było. Eee, Czacha pięć siedem Kami, no niesamowite. Eee, lot jest całkiem, całkiem, całkiem no, normalny, chciałbym rzec. Eee, zobaczymy, może teraz coś poleci ciekawszego. Eee, pięć siedem Kami, aha, zajebiście, to był StatTrak, ale to i tak jest gówno warte, więc w ogóle z tej skrzynki to już najwięcej e, Guardian, obrońca fabrycznie nowy ze StatTrakiem, A W P czerwona linia ze StatTrakiem, M cztery A cztery bez StatTraka albo ze StatTrakiem, no i oczywiście nóż, to są itemy, które bym chciał, żeby wydropiły. E, przeleciała tam gdzieś czerwona linia i mamy magmę, która ciekawe jakiej jest jakości. E, no, jakiejś brzydkiej. W każdym razie i tak nikt tego syfu nie kupuje, będzie trzeba z tego zrobić trade up contract. E, no i przeleciał tam obrońca i oczywiście co? Galil A R. A jest. Słabo, słabo to idzie na razie. No ale cóż, skrzynki dostałem, powiedziałem, że otworzę na odcineczku, więc, więc to właśnie robię. E, Five Seven Kami, kurwa, trzeci! Jest, wszyscy się cieszą. <laughs> Ja pierdzielę. Ojej, ale będę miał dużo syfów w ekwipunku, może tą. Wszystkie są kupione z marketu, więc na pewno nic dobrego z nich nie będzie, bo, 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 bo ludzie już, wiesz, obczaili to na wallhackach, co tam w środku jest w skrzynce. I, i tu nie, mo-, nie może być nic dobrego, wow. Więc to jest e, przedostatnia skrzynka z zimowych. I na razie sam shit. O kurde, P P Bison. Może jednak, może jednak coś ciekawszego poleci. Zobaczmy, jeszcze mi ani razu kosa nie dropnęła w C S-ie. Ani razu. Czerwona linia, pięć siedem oczywiście, niezawodny. Eee, <laughs> jest. Jeszcze mam tam chyba Huntsmana. Jak to się nazywa? Eee, tak, mam jeszcze jeden klucz do Huntsmana. No i chociaż wulkan, nie? No ale to są tylko, tylko wstępne plany, że wulkan, bo oczywiście P dwa tysiące Puls. Yy, więc ludziska, dzięki za oglądanie. Yy, jeżeli chcecie więcej takich odcinków, to oczywiście macie yy, link do strony w opisie, rejestrujcie się, yy, wykonywujcie zadania w grach, które macie tam podane.
No i co, trzymajcie się i widzimy się w kolejnym odcinku kiedyś z otwierania. No i może na jakimś giveawayu, na livestreamie, ponieważ mam wszystkie itemy na razie na C S Lounge'u w Returnsach, więc jest taki syf tutaj widzicie. Dobra, na razie, cześć.